Jest takie miejsce w Poznaniu, gdzie w wakacje jest jeszcze więcej dzieci niż w czasie roku szkolnego. To obiekty Red Box Akademii Kreatywnego Futbolu przy ulicy Promienistej. Mało tego, sportowe życie kwitnie tam od rana do wieczora, bo młodzież uczestniczy w półkoloniach.
Jest bardzo duże zainteresowanie odnośnie półkolonii. Z tego względu musieliśmy zrobić jeszcze czwarty turnus półkolonii, który będzie w sierpniu. Cieszy nas to ogromnie, bo taka liczba dzieci na zajęciach na pewno buduje.
To są dzieci z waszych grup ćwiczeniowych, treningowych, czy dzieci, które typowo właśnie chcą skorzystać z zajęć na półkolonie?
Typowo skorzystać z zajęć na półkoloniach, a więc mamy też zawodników z innych klubów, z innych akademii, którzy spędzają u nas swój wolny czas podczas wakacji i korzystają z naszych półkolonii.
100% piłki na półkoloniach, czy jednak są też innego rodzaju zajęcia?
Jak najbardziej są innego rodzaju zajęcia, dlatego że półkolonie tutaj mają być głównie zabawą dla tych dzieci i mile spędzonym czasem. Oczywiście zajęć piłkarskich, jak i też nauki biegu motoryki nie może zabraknąć w Akademii Kreatywnego Futbolu, ale mają też zajęcia z judo, mają też zajęcia ze smart terapii na piłkach z rehabilitantami, mają też basen, mają wyjście na kręgle, a więc wszystko to, żeby jak najwięcej ten czas w grupie spożytkować i mieć z tego jak największą frajdę.
Na nudę nie ma po prostu czasu, bo są na przykład dla wielu zapewne pierwszy raz zajęcia z jogi. Natomiast popołudniami pełną parą pracują grupy Akademii.
Mają przeprowadzane zajęcia pod kątem naszej myśli szkoleniowej, tym bardziej, że przygotowujemy się też do rozgrywek, których chcemy wystartować i chcemy zgłosić zespół z 2003 rocznika do rozgrywek, a więc tym bardziej też przykładamy się do tych zajęć. Częstotliwość się nawet zwiększyła, bo doszły tym chłopakom dodatkowe zajęcia w inne dni i tutaj realizujemy cały czas naszą myśl szkoleniową.
Macie już wyselekcjonowaną grupę do tych rozgrywek, czy jeszcze jakby próbujecie dokonać jakiejś mniejszej czy większej selekcji, pozyskać kogoś, przesunąć z grupy do grupy?
Szkielet drużyny na pewno już jest, ale cały czas pozyskujemy nowe osoby, bo cały czas cieszymy się dużym zainteresowaniem wśród nowych członków Akademii, którzy nas już zauważyli i chcą do nas przyjść, a więc ten nabór cały czas trwa, on jest ciągły, ale tak jak mówię, ten zespół z rocznika 2003 jest już w miarę wykrystalizowany.
Zajęcia będą trwały do końca wakacji, mimo że już niedługo pewna grupa młodych piłkarzy wyjedzie na obóz sportowy do ośrodka Akademii Kreatywnego Futbolu Red Box.
Pierwszy obóz, który będziemy przeprowadzać, 20 w sobotę wyjeżdżamy z pierwszą grupą chłopaków na obóz do Bębnikątu. Cieszymy się bardzo, że mając własny ośrodek sportowo-wypoczynkowy możemy z niego korzystać. Będziemy chcieli z niego korzystać jak najczęściej, bo miejsce jest na pewno przepiękne. Zainteresowanie tym obozem spowodowało to, że było tyle osób chętnych, oczywiście w określonych liczbach miejsc, które żeśmy sobie ustalili, że zorganizowaliśmy drugi turnus obozu, który będzie się odbywał od 29 lipca do 3 sierpnia i tam jeszcze wolne miejsca są, pojedyncze, ale są, dlatego niezmiernie zapraszamy do skorzystania z naszej oferty, bo na pewno ona też będzie ciekawą ofertą.